No myślę, że już możemy zaczynać. Proszę Państwa, na samym początku chcę Państwu serdecznie podziękować, że jest tu dziś Państwa tak dużo. Obawialiśmy się, że być może się Państwo zniechęcą po tym, co ostatnio podały media, że niby nasz oddział zostanie zamknięty mimo naszych protestów. Ja bardzo Państwa proszę, proszę nie wierzyć w te wszystkie doniesienia. Sprawa jeszcze nie jest przesądzona i cały czas możemy walczyć. Dlatego bardzo Państwu dziękuję, że wszyscy tutaj dzisiaj jesteście i w dalszym ciągu chcecie trwać w tej walce razem z nami. My jako Perspektywa się nie poddamy. Tutaj panie położne się nie poddadzą i mam nadzieję, że Państwo też się nie poddadzą. A teraz poproszę o zabranie głosu członku pana ordynatora. Bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu. Witam ten 40-osobowy tłum, który tak nam policzył pan dyrektor. Witam także wszystkich moich niekompetentnych kolegów lekarzy. Przede wszystkim pragnę powitać także pana burmistrza, który pojawił się na naszym spotkaniu, wspiera nas. Z tego wszystkiego, co mogę Państwu powiedzieć, no zaczynamy jak zwykle od wyliczenia drogi dojazdu między Żaganiem a Żarami. Dzisiaj zajmuje to ponad godzinę z tego powodu, że zdarzył się nieszczęśliwy wypadek w okolicach Marszowa. No i ruch został wstrzymany, ja stałem tam dobre 40 minut na wysokości Zawiszy Czarnego. No ale to jest tylko tak na marginesie, jak to szybko się można przemieścić między tymi dwoma miastami. Proszę Państwa, to co mogę jeszcze powiedzieć, na dzień dzisiejszy mamy uwróconych 85 dzieci. Wykonaliśmy 45 dużych operacji ginekologicznych. To naprawdę nie jest mało. I wydaje mi się, że personel pracuje pełną parą, obłożenie oddziałów jest prawie 100-procentowe. Pacjentki są z tego wszystkiego zadowolone. Tyle mogę powiedzieć jako lekarz. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy panu ordynatorowi. Teraz poproszę o zabranie głosu Mateusza Błaszczaka, przewodniczącego Perspektywy.
Drodzy Państwo, no, pan ordynator tutaj chyba jest lepszy z matematyki niż pan dyrektor naszego szpitala. I może dlatego pan ordynator ma ciągle nadzieję, że ten oddział może być rentowny również w opinii pana dyrektora, bo po prostu pan ordynator lepiej liczy. Ja dalej też uważam, że to jest trochę więcej osób niż 40 i zebraliśmy też trochę więcej podpisów niż 40, bo te 7,5 tysiąca, a chyba już się zbliża do 8 tysięcy, z tego co ostatnio słyszałem, podpisów za ratowaniem oddziału też dużo znaczy.
Dlatego, drodzy Państwo, nie wierzcie właśnie w to, co piszą gazety, nie wierzcie, nie we wszystko, nie wierzcie w to, co mówi pan dyrektor, że oddział już jest stracony, bo oddział nie jest stracony. Do nas też docierają różne informacje, do nas docierają informacje, że oddział zostanie. Dlatego tak ważne jest, że się tutaj zbieramy. Dlatego tak ważne jest, że tutaj się zbieramy, dlatego tak ważne jest, żeby ci ludzie w Warszawie i dyrekcja widziała, jak bardzo ludziom w Żaganiu zależy na tym, żeby te dzieci dalej się tutaj rodziły, tak? Bo jeżeli nikt się tutaj nie będzie rodził, to to miasto się nie będzie rozwijało, a wszyscy chcemy od tego, żeby to miasto było jak najbardziej prężnym miastem i jak najlepiej się tutaj działo. My walczymy o to, żeby wszyscy tutaj mogli godnie sobie żyć w naszym kochanym Żaganiu. I dziękuję Państwu bardzo, że tutaj jesteście.
Drodzy Państwo, tutaj chciałam poruszyć bardzo ważną kwestię. Jak wiemy, pan dyrektor Gaik zapowiedział, że mimo naszych protestów oddział zostanie zamknięty. W związku z tym my odpowiadamy na to w ten sposób. Jeżeli dyrekcja nie chce zostawić naszego oddziału, to my nie zostawimy dyrekcji. Dlatego też występujemy tutaj z inicjatywą obywatelską o odwołanie dyrekcji 105 szpitala. Dlatego, drodzy Państwo, bardzo Was dzisiaj proszę i zapraszam do podpisania się pod petycją o odwołanie dyrekcji 105 szpitala w Żarach. Wszyscy dzisiaj tutaj będziemy zbierać listy. Oprócz tego możemy podpisać listy w przedszkolu Brzdąc, w biurze doradztwa prawnego Mateusza Błaszczaka na Placu Słowiańskim. Wszystkich Państwa zapraszamy, ponieważ razem możemy naprawdę dużo zdziałać. Liczę, że każdy z Was dzisiaj podpisze tą petycję. I teraz proszę bardzo o zabranie głosu Jakuba Szczepańskiego.
Dziękuję, drodzy Państwo. My musimy dzisiaj pokazać paniom położnym oraz lekarzom tego oddziału, którzy nieustannie razem z perspektywą walczą o ten oddział, że jesteśmy z nimi. Dlatego bardzo proszę, wykrzyczmy to, wykrzyczmy. Nie likwidacji! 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 Drodzy Państwo, nie oddamy tego oddziału dlatego, że my dziś musimy bronić prawa przyszłych pokoleń do tego, by mogły przychodzić tutaj na świat. Ja to powtarzałem i będę to powtarzał. I drodzy Państwo, musimy o tym pamiętać. Musimy pamiętać o tym, że kiedy jest ciężko, to znaczy, że idziemy w dobrą stronę. I my idziemy w dobrą stronę, drodzy Państwo. My się nie poddamy.
Drodzy Państwo, dokładnie, tak jak tutaj jest krzyczane, damy radę, my nie oddamy tego działu, proszę, wszyscy razem, damy radę! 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 Drodzy Państwo, to nie jest nasze ostatnie spotkanie. Ze spotkania na spotkanie jest nas coraz więcej i będzie nas przybywało, ponieważ coraz więcej mieszkańców naszego powiatu dowiaduje się o naszych protestach, przychodzi tutaj. Najbliższy protest, który będzie marszem, odbędzie się w tą niedzielę o godzinie 12. O godzinie 12 odbędzie się msza tutaj, w kościele obok, po której Świętego Krzyża, po której o godzinie 13 rozpoczniemy nasz przemarsz. Nasz przemarsz sprzeciwu wobec tej likwidacji. My nie pozwolimy na tą likwidację. I tak jak powiedział przewodniczący Mateusz Błaszczak, do nas docierają informacje, że ten oddział pozostanie. My go nie oddamy. Proszę bardzo, jeszcze raz. Nie oddamy! Nie oddamy! Nie oddamy! Nie! Nie oddamy! Drodzy Państwo, powiem jeszcze raz, bądźmy wszyscy razem o 13 pod kościołem Świętego Krzyża w niedzielę i pokażmy tam również, że się na to nie zgadzamy. Jeszcze raz, głośno, nie oddamy! Nie oddamy! Nie oddamy! Nie oddamy! I drodzy Państwo, powiedzmy jeszcze więcej, że damy radę i obronimy ten oddział. Damy radę! Damy radę! Damy radę! Damy radę! Damy radę! Panie położne, my jesteśmy z wami! Jesteśmy z wami! Drodzy lekarze, jesteśmy z wami! Nie zostawimy was i obronimy ten oddział dla powiatu, dla was i dla nas i dla przyszłych pokoleń. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, ja chcę tylko dołożyć jeszcze jedno zdanie. Bardzo nas to drażni, że pan dyrektor z tygodnia na tydzień do gazet podaje, że nasz dług jest coraz większy. Najpierw było 1,5 miliona, potem 1 700 000, potem 5 milionów, a dzisiaj się doczytałam, że już 6 milionów. Jeśli tak dobry gospodarz tak zadłuża szpital, to co zrobić? Odwołać! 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 Odwołamy! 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 Odwołamy!
Drodzy Państwo, dlatego tak jak mówiłam, bardzo prosimy, zapraszamy tutaj do podpisywania petycji pod odwołaniem dyrekcji.
Dobrze, jeszcze głos zabierze pani doktor Dietrich. Bardzo proszę, pani doktor.
Proszę Państwa, ja chciałabym się odnieść do... Jezu. Ja chciałabym się odnieść do tego, co ciągle powtarza pan dyrektor. Że tu jest kiepski personel, bo w innym szpitalu jest lepszy. Ale nasz pan dyrektor jest ileś tam lat dyrektorem i nie potrafił skompletować takiego zespołu lekarskiego, takiego zespołu położnych, takiego zespołu pielęgniarek, jaki by jemu odpowiadał. Czy to świadczy o nim dobrze jako o dyrektorze?
No właśnie.
Także nie wierzcie Państwo we wszystko to, co mówi pan dyrektor, bo przypuszczam, że też jest winny temu, że nastąpiło takie duże zadłużenie, bo jest szefem i odpowiada za finanse.
Drodzy Państwo, jeszcze raz. Nie oddamy! Nie oddamy! Nie oddamy! Nie oddamy! Drodzy Państwo, o naszym oddziale, o naszym problemie i o naszej walce wie coraz więcej osób. Nie tylko w Żaganiu, ale w całym województwie. Zróbmy tak, aby dowiedziała się o naszej walce cała Polska. Dlatego i telewizja.
Trzeba jechać do Warszawy!
Jeśli będzie trzeba, to pojedziemy. A tymczasem, drodzy Państwo, pamiętajcie, przyjdźcie i przyprowadźcie ze sobą swoich bliskich. W niedzielę o 13 pod kościołem Świętego Krzyża.
Drodzy Państwo, ja się też cieszę, że kiedy jest poważny problem i zagrożenie dla miasta Żagania, to jesteśmy tu wszyscy razem. Na co dzień się może różnimy, na co dzień się dzielimy, ale kiedy miasto jest zagrożone, to jesteśmy tutaj razem. Jest z nami pan burmistrz, są z nami radni. Proszę o wielkie brawa dla nich.
Jakie wielkie brawa, to ich święty obowiązek, żeby tu byli, stali i się dziwię, że nie było ich tydzień temu, kiedy było tyle telewizji, załatwiłam, przyjechały 4 i ich nie było. W pierwszym rzędzie powinni być i iść i razem z nami. I to jest taki moment, gdzie musi być, wszyscy mieszkańcy Żagania powinni być razem. Tu nie ma polityki, nie ma opcji prawica, lewica, krzywica. Tu wszyscy razem jak jeden mąż.
Dobrze, proszę Państwa, teraz zapraszam wszystkich tutaj pod rola z perspektywy, aby każdy podpisał się pod listą o odwołanie dyrekcji. Bardzo Państwa proszę, zapraszamy.